Cześć, witam w kolejnym filmie, w którym pokażę wam, jak ładnie budować. Dzisiaj zrobimy piętrowe pole jagód. Zainspirowałem się tym po ostatnim nagrywaniu odcinka Oceniamy sejwy widzów z Kielnią, którego zapraszam do obejrzenia. A jeszcze na samym starcie proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Yy, I dziękuję z góry za, jeżeli to zrobicie. I tak, zaczynamy od fundamentów. O, są fundamenty. Ja se tu postawię obok tego domku. Powiedzmy mniej więcej, o, trochę za długie nawet. O, na tyle. Szerokie na tyle i długie na tyle. Budujemy. Bierzemy ogród. I stawiamy. Można zrobić dwa takie mało szerokie ogrody. Powiedzmy dwie o takiej długości. A można zrobić jeden taki ogromny. Ja zrobię jeden taki ogromny na każde piętro. Oczywiście tutaj sadzimy co chcemy. I tak, musimy ustalić, z której strony będzie wejście. Powiedzmy, że u mnie to będzie z tej strony. Albo może z tej nawet, żeby było łatwiej wchodzić od y, strony domku. Tu mogę zrobić na to piętro takie małe schody. I teraz tak, drugie piętro, bierzemy fundamenty z powrotem. Oj, nie to. I stawiamy, ważne, żeby zostawić tą część, żeby tutaj, y, żeby zacząć na przykład odtąd, na wysokość powyżej głowy, żeby można tu było się normalnie mieścić. Dotąd. Dotąd. No i tu ładnie dokończamy. I klikamy E, żeby tu była taka dziura, żeby można było wchodzić. Jak już to zbudujemy, to stawiamy dźwig. I stawiamy go na taką wysokość, jaką mniej więcej będziemy chcieli mieć, ile tyle, ile będziemy chcieli mieć pięter, albo nawet możemy trochę wyżej. Nie wiem czemu, ale mi się trochę zbugował, więc muszę tam podlecieć. Na cheatach. Wam się tak nie powinno bugować. I tak, no i wchodzi, wskakujemy na dźwig. Wjeżdżamy na piętro, na którym się chcemy zatrzymać. Bierzemy ogród. Stawiamy. Dobra, no to bierzemy z powrotem fundamenty. I zaczynamy stawiać trochę wyżej niż nasza głowa. No i stawiamy oczywiście E, żeby tak tutaj została luka, żeby można było wchodzić z dźwigu. Muszę wskoczyć. Jedziemy wyżej. Wskakujemy. Ogród.
No, no i tu sobie sadzimy i na tyle, ile pięter chcemy mieć te pola jagód, na tyle to sobie możemy zbudować. No i o-, oczywiście na koniec możemy to sobie ładnie ogrodzić i ozdobić. Ja zrobię tak, że postawię tutaj na każdym piętrze ogrodzenie z patyków, plus, y, cztery lampki na każdym z rogów. Tu w sumie już nie potrzebujemy ogrodzenia, bo mamy ogrodzone fundamentami, tak więc możemy postawić tylko lampki. Dobra, to to by było na tyle, tak to się prezentuje. Tutaj są takie pola i mo-, oczywiście można to budować wiele, wiele, wiele pięter w górę, im wyżej, tym lepiej. Pokażę wam jeszcze tutaj z Flymoda. O, no nawet mi się wydaje, że im więcej pięter byśmy zbudowali w górę, tym jeszcze lepiej by to wyglądało. Na samej górze można też zrobić sobie zamiast ogródka, to na samej górze można sobie postawić jakiś magazyn, gdzie będziemy magazy-, magazynowali jedzenie albo jakieś tam rzeczy swoje. No, tak więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Przypominam jeszcze raz, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. I zapraszam do kolejnych filmów z budowania. Dzięki za oglądanie. Siemka, cześć.